Legendy kulturystyki przedstawia Grzegorz Gustaw. Witam serdecznie z Muscle Beach w Venice w Kalifornii. Obiecałem kiedyś dograć materiał o tym Walk of Fame, który teraz jest odsłonięty. Jak oglądał ktoś poprzedni materiał, to był tu płot, było to restaurowane. Tak wygląda siłownia Muscle Beach w roku 2023. Tak jak obiecałem, te plakietki, które nie były widoczne, po kolei. Seymour Koenig, Muscle Beach Pionier, pionier plaży mięśni. Sharon Bruno, mistrzyni w kulturystyce Północnej Ameryki z 91 roku. Tu zasłużony Ben Weider, prezes IFBB Federacji Kulturystycznej. Manny Perry, Mr. USA, 76 rok, Mr. America 77, 78. Dick Tyler, pisarz. Lee Priest, zasłużona plakietka. Tutaj wyróżniony jako zwycięzca Ironman w 2006. The People's Champion, ulubieniec publiczności. Bill Dobbins, słynny fotograf, dzięki któremu mamy piękne zdjęcia starej kulturystyki. Steve Davis, IFBB Mr. World z 77 roku. Bardzo proporcjonalny kulturysta, wielki talent. Joe Whitley, kolejny promotor. Jeszcze spojrzenie na sporo dzisiaj tutaj trenujących, spojrzenie na Muscle Beach, $10 trening. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrybowania. Niedługo wrócę do kanału, do prowadzenia kanału Legendy Kulturystyki. Pozdrawiam z Muscle Beach, Venice, Kalifornia. Grzegorz Gustaw.